Dzień dobry. Podczas wielu rozmów, spotkań, prezentacji związanych z systemami HubSpot C R M padają różnego typu pytania. Pytania są różne, ale bardzo często mają one jakiś wspólny mianownik. Postanowiłem zebrać te wszystkie pytania i w formie takiego cyklu, e, odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania stworzyć właśnie materiał wideo, w którym będę, y, odpowiadał na te pytania. Nazywam się Szymon Rogozik, jestem współzałożycielem firmy Elead i zapraszam na krótki materiał wideo. Pytanie siódme. Panie Szymonie, jak wygląda proces wdrożenia i szkolenia w zakresie tego oprogramowania? Przede wszystkim zaczynamy od wykonania analizy przedwdrożeniowej. To jest taki kluczowy element, który, w trakcie którego, y, spisujemy parametry tego systemu, spisujemy, jakie dane będziemy w tym systemie, y, gromadzić w zakresie różnego typu, y, obiektów. Y, omawiamy, y, proces, jaki w firmie zachodzi i sposób, w jaki ten proces będzie w systemie zamodelowany. Przy okazji rozmawiamy o różnego typu automatyzacjach, o raportowaniu i wszystkim tym, co jest istotne z punktu widzenia uruchomienia takiego systemu w organizacji. Kolejnym krokiem jest już wykonanie samego wdrożenia, czyli uruchomienia systemu, sparametryzowania, skonfigurowania. I tutaj możemy to robić jednym etapem, kilkoma etapami, to w zależności od preferencji i, y, klienta i rozbudowania tej instalacji. Po wykonaniu etapu czy etapów pokazujemy, e, taki system osobom decyzyjnym i te osoby decyzyjne, zapoznając się z tym systemem, podejmują decyzję, czy faktycznie jest to zgodnie z oczekiwaniami, zgodnie z analizą. Jeżeli tak, no to jest, po-, wystarczy podjąć decyzję o tym, że uruchamiamy już ten system w organizacji, uzgadniamy punkt startowy i przed tym punktem startowym szkolimy ludzi, robimy to szkolenie teoretyczne, warsztatowe, tutaj w zależności od preferencji klienta możemy to zrobić online, na miejscu. To też jakby uzgadniamy indywidualnie z klientem. Natomiast już po wykonaniu takiego, e, e, szkolenia uruchamiamy system, no i ludzie zaczynają na systemie pracować. Tutaj rozpoczyna się bieżące wsparcie w zakresie tego uruchomienia, czyli przez te kilka tygodni newralgicznych z punktu widzenia użytkowników zapewniamy bieżące wsparcie, odpowiadamy na pytania, dokonfigurowuje-, dokonfigurowujemy ten system, jeżeli jest taka potrzeba. No i jakby sprawiamy, że ludź-, wszyscy ludzie zaczynają z tego systemu korzystać i po zakończeniu jakby tego okresu tej adopcji ro-, wyciągamy wnioski, podsumowujemy sobie to wdrożenie. E, Tak wygląda w zasadzie w wersji mega uproszczonej, e, proces wdrożenia. Natomiast gdyby byli Państwo zainteresowani jakimiś niuansami, chcieli porozmawiać na temat, e, konkretnych kroków, konkretnych etapów, proszę wejść na stronę, wypełnić formularz. Chętnie się, e, odezwiemy, porozmawiamy na ten temat. Tymczasem na dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.